I im bardziej przyjrzymy się współczesnemu chrześcijaństwu postępowemu, tym większy ogarnie was lęk.
And then you peer out into this modern day progressive Christianity, the more horrified you will become.
Chcę więc wprowadzić was w świat Marcjona i pokazać, w co wierzył.
And so
Kamieniem węgielnym jego doktryny, na którym wszystko inne zostało zbudowane, było przekonanie, że Bóg Starego Testamentu nie był Bogiem Nowego Testamentu, Bogiem Ewangelii.
I want to dig into Marcion. I want to bring you into Marcion's world. What did Marcion believe? Well, I, I want to tell you the foundation stone of Marcion's doctrine is the following.
Bóg Starego Testamentu był innym Bogiem, był Bogiem Żydów.
Everything else is built upon this.
Bóg Ewangelii był Bogiem chrześcijan.
It's the fact that he believed that the God of the Old Testament is not the God of the New Testament or the God of the gospel.
Marcjon z Synopy napisał księgę zatytułowaną Antytezy, w której przeciwstawiał Boga Starego Testamentu Ojcu Niebiańskiemu z Nowego Testamentu.
See, the, the God of the Old Testament is a different God.
Ojcowie Kościoła potępili Marcjona jako heretyka, a około roku sto czterdziestego czwartego naszej ery został on wykluczony z Kościoła Rzymskiego.
He is the God of the Jews. The God of the gospel is the God of the Christians. He believed that Christianity had nothing to do with the law and the prophets. And actually, the law and the prophets were antiquated.
Marcjon wierzył, że chrześcijaństwo nie ma nic wspólnego z prawem i prorokami.
There was no relationship and no good Christian.
Prawo i prorocy to przeszłość,